Ksiądz profesor Stanisław Dziekoński jest moim gościem teraz. Panie profesorze, co rektor Uniwersytetu Stefana Kardynała Wyszyńskiego robi na Kongresie Zdrowie Polaków?
Korzysta z zaproszenia, <laughs> które zostało skierowane do rektora. Cieszę się, że tym rektorem jestem ja. Ale mówiąc poważniej, zostałem zaproszony dlatego, że Uniwersytet Kardynała Stefana Wyszyńskiego otworzył Wydział Medyczny Collegium Medicum z dwoma kierunkami. Z kierunkiem pielęgniarstwo, jako pierwszy chronologicznie pojawił się ten kierunek, i od października ruszyliśmy z kierunkiem lekarskim.
Czyli w tym roku, tak?
Zatem to jest bardzo świeża sprawa, jakkolwiek wiele miesięcy, a można powiedzieć, że parę lat przepracowaliśmy nad tym, aby przygotować fundamenty pod uruchomienie w ogóle Wydziału Medycznego Collegium Medicum na naszym uniwersytecie.
Świeża sprawa.
A bardzo dużo wysiłku włożyliśmy w to, by przygotować dobrze kierunek lekarski, pozyskując silnych partnerów z zagranicy, no między innymi z Rzymu Poliklinikę Gemelli.
A dlaczego to było takie trudne?
Z wielu względów to wynikało, z uwarunkowań, które od nas nie zależały, prawda, z uwarunkowań prawnych. W międzyczasie zmieniła się ustawa z 2005 roku, a właściwie zmiana dokonała się w ustawie dotycząca kierunku lekarskiego, który był poprzednio kierunkiem praktycznym, zmieniono na kierunek akademicki. Wiele szczegółów tutaj się pojawia, które trzeba było przywołać, jakie to są różnice. Ogólnie rzecz ujmując, właściwie żaden z uniwersytetów szerokoprofilowych, który nie miał w swojej strukturze wydziału medycznego, doświadczenia w prowadzeniu zwłaszcza kierunku lekarskiego, nie mógł takiego kierunku otworzyć. Zatem pierwszy krok, który musieliśmy poczynić, to była zmiana ustawy o utworzeniu Uniwersytetu Kardynała Stefana Wyszyńskiego, czyli cała ścieżka legislacyjna, która musiała przejść przez Sejm, przez Senat, prawda, wcześniej przez Rady Naukowe. Ale również pojawiły się pewne wyzwania wewnętrzne, od nas zależne. <clears throat> Przede wszystkim baza. Udało nam się stworzyć bardzo nowoczesne centrum laboratoryjne, zwłaszcza dla chemii i biologii. Jest to centrum, które dedykowane jest naukom podstawowym w medycynie i z tego centrum korzystają nasi studenci, zwłaszcza kierunku lekarskiego.
Ale trzeba również było podjąć działania, jeśli chodzi o podpisanie umów z innymi instytucjami, by stworzyć bardzo silną bazę dokształcenia. Na przykład anatomię realizujemy w ramach współpracy z Uniwersytetem Warszawskim Uniwersytetem Medycznym. Z kolei zajęcia kliniczne będziemy prowadzić w oparciu o kliniki obce, zaplecze obce, ale bardzo silne, między innymi o kliniki Wojskowego Instytutu Medycznego, ale mamy też umowy podpisane i będziemy je realizować z Instytutem Kardiologii w Aninie imienia kardynała Stefana Wyszyńskiego Instytut w Aninie, czy też Instytutem Matki i Dziecka. No, szereg innych placówek musiałbym wymienić, które dla nas są strategiczne. Oczywiście pytanie, które się nasuwa, dlaczego tak szeroko żeśmy popatrzyli na tę współpracę i dlaczego nie mogliśmy ograniczyć się do wyboru jednego ośrodka. Pewna taktyka, która sprawdza się w kontekście nowej ustawy. Mianowicie dobieraliśmy tych partnerów, którzy są silni i w praktyce lekarskiej, w praktyce medycznej, ale również silnych naukowo. Zatem dobieraliśmy instytuty, instytucje, które naukowo mają kategorię A, a nawet A+. I chcemy z nimi nie tylko budować warsztat dla naszych studentów, ale również myślimy o studiach doktoranckich.
To chyba idealny moment na otwarcie takiego wydziału, bo jak mówili mi tutaj lekarze w tym studio, właśnie problemy z kadrą to są główne problemy ostatnio medycyny w Polsce.
Od tej strony też, ale chciałbym zauważyć jeszcze jedną stronę, która też jest przywoływana w różnych głosach, opiniach tutaj pojawiających się, czyli na tym kongresie, mianowicie, że współczesna medycyna bez nauk okołomedycznych kuleje. Współczesna medycyna bez zaawansowanych technologii cyfrowych kuleje, że lansowane współcześnie bardzo indywidualne podejście do pacjenta bez zastosowania zaawansowanych technologii cyfrowych po prostu kuleje. A z drugiej strony bardzo silnie podkreśla się, że sztuczna inteligencja owszem, ale powinna mieć pewne ograniczenia, że w cywilizacji, która bardzo kładzie nacisk na ucyfrowienie, prawda, uprzedmiotowienie, powiedzielibyśmy, wielu procesów, trzeba mocno, mocno mówić o humanizacji medycyny, o duchowości człowieka, o tym, że pacjent to chory, a nie tylko jednostka chorobowa. Co chcę powiedzieć, że Wpisujemy się bardzo dobrze jako Uniwersytet Kardynała Stefana Wyszyńskiego i w potrzeby społeczne, o których pani redaktor wspomniała, ale równocześnie wpisujemy się bardzo dobrze w te swego rodzaju wyzwania, nawet oczekiwania cywilizacyjne z szerokim profilem, który posiadamy, z bardzo silną humanistyką, prawda, z antropologią uprawianą na gruncie nie tylko filozofii w Uniwersytecie Kardynała Stefana Wyszyńskiego, czy psychologii, prawda, ale również na gruncie teologii. Podkreślam teologię, dlatego że między innymi w obszarze teologii zajmujemy się komunikacją międzyludzką i zajmujemy się duchowością. To właśnie Wydział Teologiczny wyszedł z propozycją kilka lat temu organizowania bardzo ważnych konferencji pod hasłem Ból, choroba, cierpienie, w konferencji, podczas których zwraca się uwagę, że pacjent, zwłaszcza poważnie chory, potrzebuje nie tylko pomocy dla ciała, ale potrzebuje pomocy dla ducha. Cierpi duch, załamuje się psychicznie. Zatem potrzeba pewnych kompetencji, którymi współczesny lekarz powinien się odznaczać, wykraczających poza czystą medycynę. Tak samo, jeżeli mówimy o technologii cyfrowych, nasz uniwersytet może poszczycić się nie tylko kierunkiem informatycznym, ale również tym, że rozpoczynamy budowę praktycznie kolejnego kampusu, trzeciego kampusu, w którym będzie zlokalizowane Centrum Technologii Informacyjnych dla Humanistyki i Nauk Społecznych, ale to będzie Centrum Technologii Cyfrowych naukowe i wdrożeniowe zarazem. To będzie centrum, w którym znaczna część działań będzie dedykowana dla medycyny, medycyny cyfrowej ze sztuczną, nie tylko w obszarze telemedycyny szeroko rozumianej, już stosowanej, ale z zastosowaniem sztucznej inteligencji do tych rozwiązań, które wymagają jednak jeszcze wypracowania, dopracowania.
To wielkie wyzwania rzeczywiście przed uniwersytetem, ale to chyba nie ma wyjścia, jak się chce być takim liderem zmian i liderem naukowym, no to trzeba tak chyba robić.
Pani redaktor, po to jesteśmy. Uniwersytety trzeba odróżnić od zwykłych szkół, w których przekazywana jest wiedza, nawet na najwyższym poziomie.
Uniwersytety to oczywiście świątynie mądrości, w których przekazywana jest wiedza na najwyższym poziomie, czyli to jest dbanie o jakość kształcenia, ale to również, a może przede wszystkim przestrzeń nauki, przestrzeń badań, przestrzeń doświadczeń, przestrzeń analizy tego, co jest ważne dla człowieka czy społeczeństwa dzisiaj i co będzie ważne za chwilę i za jakiś czas i dla człowieka, i dla społeczności. To jest analiza danych, która pozwoli wypracować pewne rozwiązania ważne dla teraźniejszości i przyszłości. No. To, czym chcemy się zajmować w Centrum Cyfrowej Nauki i Technologii, to właśnie magazynowaniem dużych danych, także danych medycznych, analizą tych danych pod różnym kątem, tak by również nieść pomoc, jeśli chodzi o proces decyzyjny, który będzie już zależał czy zależy od lekarza.
Jesteśmy na tym kongresie Zdrowie Polaków, poświęconym zdrowiu, dlatego cieszy mnie to, co pan profesor powiedział o tym, że współcześni lekarze, ci, których będziecie kształcili, oni będą jednak musieli scalać to ciało i ducha, bo myślę, że część chorób właśnie wynika z tego rozwarstwienia, że człowiek zapomniał, że jest istotą duchową i próbuje leczyć tylko pewne symptomy ciała, a bez takiej harmonii czy bez pomyślenia o wnętrzu nie da się tego do końca wyleczyć.
Ważności tych słów, które wypowiada pani redaktor, doświadczyłem na dużym kongresie w Rzymie zorganizowanym w ramach obchodów 150-lecia istnienia Towarzystwa Okulistycznego Włoskiego. Zostałem doproszony z referatem wprowadzającym na to spotkanie, na ten kongres. No, organizacja dość duża, dlatego że licząca kilka tysięcy lekarzy, jeżeli się nie mylę, 5000 lekarzy, którzy właśnie należą do Zrzeszenia czy Związku Okulistyki Włoskiej. Gdy miałem okazję wybrać sobie temat w tej sesji wprowadzającej, przedstawić, wybrałem temat, który wpisuje się w pewne przesłanie, które zostało zawarte w słowach pani redaktor, mianowicie połączenia tego, co duchowe w człowieku z fizis, prawda, czy z biologią człowieka. Połączenia tematu godności człowieka z pracą lekarza z pacjentem. Okazuje się, że bardzo trafiony temat.
Nie tylko z racji tej, że sala była wypełniona po brzegi słuchaczami, ale również ilością wywiadów, czy liczbą wywiadów, które nastąpiły po tym referacie. Dzisiaj człowiek bardzo często czuje się zagubiony, jest samotną wyspą. Doświadczamy tego w Uniwersytecie Kardynała Stefana Wyszyńskiego, pracując z osobami, które przeżywają różne kryzysy natury psychicznej. Otworzyliśmy jakiś czas temu Centrum Pomocy w zakresie psychiatrii środowiskowej dla dzieci i młodzieży, ale rozszerzamy to teraz i o dorosłych. Bardzo duży grant na dziesiątki milionów złotych, który żeśmy zyskali, ale okazuje się, że potrzeby są jeszcze większe, że brakuje specjalistów, że brakuje właśnie tej przestrzeni, brakuje infrastruktury, przestrzeni, w której moglibyśmy przyjmować współczesnych pacjentów. Bardzo wyraźnie widać, że te problemy, które rodzą się już w dzieciństwie, niejednokrotnie wynikają z tego osamotnienia. Niby blisko do wszystkich i wszystkiego, w zasięgu ręki, prawda? Ale blisko do wspólnoty glokal. Natomiast to nie jest wspólnota tworzona przez ludzi, którzy w tym samym miejscu, w tym samym czasie patrzą sobie w oczy, rozmawiają i są blisko siebie, prawda? Czują siebie. Jest to jeden z elementów, który wprowadza w taki rodzaj osamotnienia. Osamotnieni są też ludzie chorzy. To osamotnienie przychodzi, jest dużo głębsze, czy ono przybiera na sile, przychodzi zwłaszcza wówczas, kiedy choroba się nasila, prawda? Pamiętam rozmowę z moim kolegą, który odszedł mając 50 kilka lat, księdzem, który mówi mi tak: słuchaj, mam wszystko, zapewnione leczenie na Zachodzie, bo akurat pracował na Zachodzie, możliwość korzystania z najnowszych osiągnięć medycznych, ale gdy kończy się chemia, zostaję sam, ludzie, którzy do mnie przychodzą, zadają pytania, których już mam dość. Jak się czujesz? Mówi, no odpowiadam, no co mogę odpowiedzieć? No, czuję się lepiej, czuję się dobrze. Natomiast gdyby nie fundament aksjologiczny, wyjaśniał, na którym budowałem swoje życie, bardzo trudno byłoby mi walczyć z tym, co mnie dotknęło, walczyć z chorobą. Zatem ten obszar duchowości w relacji lekarz-pacjent dzisiaj jest bardzo ważny, zresztą mocno podkreślany, jeśli chodzi o ośrodki zagraniczne, nie tylko amerykańskie. Mamy, jak wspomniałem, bardzo bliską współpracę z Polikliniką Gemelli. Zresztą za kilkanaście dni będę miał spotkanie poświęcone naszej współpracy, ale to, co uderzyło mnie pozytywnie, co zaskoczyło mnie pozytywnie, będąc po raz pierwszy w Rzymie, w tej pięknej przestrzeni Polikliniki Gemelli, to właśnie z jednej strony wysoki, wysoki poziom kształcenia, dbanie o przestrzeń naukową, ale z drugiej strony patrzenie, uczenie studentów, by patrzyli na pacjenta jako osobę, która posiada godność. Pamiętam przemówienie z paru lat, chyba sprzed 2 lat, rektora czy zarządzającego, właściwie zarządzającego Polikliniką Gemelli, przesłanie podczas inauguracji, w którym bardzo silnie podkreślił i aspekt naukowy tego, co robią, i aspekt wysokiej jakości kształcenia. Ale oczywiście parafrazuję jego słowa, ale to, co najistotniejsze wyjaśniał, co chciałbym przekazać i studentom, i profesorom, to miłość. Miłość, z którą powinniśmy być na tym uniwersytecie, zabierać się za naukę, prowadzić badania. Miłość, z którą powinniśmy iść do pacjenta. I myślę, że to jest puenta tego wszystkiego, o czym dzisiaj mówimy na Kongresie Zdrowia Polaków.
To jest tak.
To jest puenta, która jest ważna zarówno dla tych, którzy potrzebują pomocy, jak i dla tych, którzy idą niosąc ją.
Bardzo dziękuję. Rzeczywiście to doskonałe słowa i doskonałe zwieńczenie naszej rozmowy i odpowiedź także dla naszych widzów, co robi rektor Uniwersytetu Stefana Kardynała Wyszyńskiego na Kongresie Zdrowie Polaków. Myślę, że Pana obecność jest bardzo cenna i dziękujemy za nią. Dziękuję bardzo.
Bardzo serdecznie dziękuję pani redaktor i wszystkim.
Dziękuję.